Druga seria rozgrywek Orlen Superligi. Gramy dziś w Lubinie. Zagłębie kontra Orlen Wisła Płock. To kolejna propozycja na spędzenie sobotniego popołudnia. Piotr Bugajny, Kanal Plus Sport. Witam Państwa bardzo serdecznie. Fazekas, on do siatki trafia. Mamy otwarcie wyniku. Teraz Jastrzębski nie zatrzymał rzutu. Tomasz Piroch na prawym rozegraniu. No ale oczywiście tak, na prawym rozegraniu. W przyszłym sezonie drużynę z Płocka wzmocni Marko Panić. Była próba tego, aby już teraz dołączył ten zawodnik grający w Montpellier do drużyny z Płocka, ale jednak tak się stanie dopiero za rok. Daszek wypychany przez Krupę. Krupa i Pedryc na środku obrony. Teraz Mindegia. Znowu jest dziura między Moryniem a Krysiakiem. Mindegia. Indywidualnie Kamil Pedryc, Krupa oddaje do Iskry. Ten popisał się ładnym chwytem. Jeszcze jest odegranie do Morynia. I gol. Za moment skończy się kara dla Krajewskiego. Bardzo ładny rzut. Sroczyk zajmuje pozycję obrotowego. Opuścił swoją pozycję w narożniku boiska. Piroch, Perez Arce, Rutkowski. No już teraz aż spojrzeli sobie w oczy Javi Sabata, także Marcin Wichary. Już tutaj pan hiszpański szkoleniowiec wymaga od trenera bramkarza, aby jednak golkiper, który jest na, na boisku, dawał więcej, bo z tym rzutem powinien, musi poradzić sobie Marcel Jastrzębski. Pedryc teraz jeden na jeden z Fazekaszem przegrał pojedynek. Procho z rzutem Węgra sobie nie poradził. Żytnikow ze Sroczykiem, jest także Gergo Fazekas, teraz pewnie ktoś jeszcze dokoptowany. Leon Susznia, Szusznia. Jest Piroch w narożnikach boiska, czekają skrzydłowi. Kto będzie akcję kończył? Czujne Zagłębie, Żytnikow podaje do Fazekasza. Nie wiem, czy to tak miało wyglądać, ale piłkę ma Abel Serdio jeszcze przed końcową syreną trafia do siatki. Już wydawało się, że obrona Zagłębia zamroziła atak Orlenu Wisły Płock. Właśnie Hluszak teraz z piłką w dłoniach. Stankiewicz odebrał podanie od Rutkowskiego, ale nie pokonał Mirko Alilovicia, który po raz pierwszy w Lubinie i od razu broni. Kontra i Dima Żytnikow. Wojciech Bloch, Michał Solecki prowadzą to spotkanie. Michić do przodu, do kontry, Krajewski połapał się w tym wszystkim Przemek i pokonuje Damiana Procho. Dziesięciobramkowe prowadzenie gości z Płocka. W zasadzie podania i piłki nie docierają do, do skrzydłowego.
Zagłębia Lubin. Teraz dotarła piłka do skrzydła, ale do drugiego Arkadiusz Michalak. Żytnikow, było tam dużo miejsca. Widzi to Dima, Dima Żytnikow. Fazekas i broni znowu Miłosz Byczek. I dobitkę również. Podwójna parada tego młodego bramkarza. Fazekas z Kałużnym. Podanie do Sroczyka. Ten pokonuje Byczka. Czy nafciarze dobiją do czterdziestu trafień? W tym meczu jest, są coraz bliżej. Czyli Wisła, jeśli chodzi o obronę, teraz gol Drozdalskiego. Bardzo ładnie Beki, szkoda, że to nie wpadło. Ostatnich dziesięć sekund, czy będzie dwudziesty trzeci gol na koncie Zagłębia Moryń? Być może on, tak jest, dwadzieścia trzy do czterdziestu jeden. Takim wynikiem kończy nam się mecz drugiej serii spotkań Orlen Superligi. Zagłębie przegrywa z wicemistrzami Polski wysoko. No i brawo, Miłosz Byczek zostaje wybrany najlepszym bramkarzem, lepszy dziś od Mirko Alilo, Alilowicza. Miłosz Byczek, wielkie gratulacje, cztery odbite rzuty. Piotr Bugajny, Kanal Plus Sport, bardzo serdecznie pan, Państwu dziękuję za ten mecz, życząc udanego wieczoru.